Sebix rymuje się z frajer, frajer, frajer to rzeczownik, rzeczownik, rzecz. Rzecz to kobieta, kobieta. Etymolodzy wywodzą je od słowa kop, czyli chlew, koryto, chlew, chlew. Chlew ma tyle samo liter co Sebix. Chlew to Sebix. Sebix i chlew mają tyle samo liter co debil. O kurwa. Sebix plus chlew plus debil to szynka, szynka, szynka w żabce ma kod zero dziewięć dwa zero trzy jeden siedem cztery. Dużo liczb. Dużo. Sebixyt ma dużo subów. Sebixyt ma również duży mózg, mózg. Trzeba mieć mózg, aby przeczytać jego opis. Witam, ja jestem Sebix. Jestem. Jestem graczem gier komputerowych. Sebix nie. Sebix nie jest mądry. Sebixyt jest debilem.